Choinka, najpiękniejszy symbol świąt Bożego Narodzenia. Przed świętami nie możemy się doczekać, kiedy ją wreszcie ubierzemy. Po świętach pojawia się problem, co zrobić z uschniętym drzewkiem. I choć do świąt jeszcze dwa miesiące, my dziś podejmujemy choinkowy temat. Firmy odbierające odpady w większości polskich miast, również w Piotrkowie Trybunalskim, mają obowiązek zabrać naszego poświątecznego iglaka.
Odbiór drzewek świątecznych z nieruchomości zamieszkałych z terenu miasta Piotrkowa Trybunalskiego zgodnie z aktem prawa miejscowego odbywa się w pierwszym tygodniu lutego. Szczegółowe terminy odbioru drzewek świątecznych są przedstawione w harmonogramach odbioru odpadów, które dostarczane są do mieszkańców nieruchomości zawsze na koniec danego roku. I tak w przypadku zabudowy jednorodzinnej drzewka świąteczne należy wystawić przed nieruchomość w dzień odbioru do godziny szóstej rano. Z kolei w zabudowie wielorodzinnej drzewka należy wystawiać przy pojemnikach na odpady komunalne lub przy altanach lub pergolach śmietnikowych. Należy pamiętać, że sztucznych choinek nie można wrzucać do pojemnika na odpady zmieszane. Z choinki należy zdjąć świąteczne ozdoby. Powinny być również bez stojaków i doniczek. Ponadto przez cały czas choinki można, inne odpady zielone można bezpłatnie dostarczać do punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych, który w Piotrkowie znajduje się przy ulicy Orlej na terenie elektrociepłowni. Jeżeli ktoś przegapił, że tak powiem, termin odbioru, drzewka można wrzucić do pojemnika na bioodpady lub do worka. Należy pamiętać jednak, że trzeba go samodzielnie rozdrobnić, pociąć gałązki i pień na mniejsze kawałki.
Wyrzucenie choinki to tylko jedna z wielu opcji. Warto pamiętać, że iglakowi można dać drugie życie. Ścięte drzewka możemy wyrzucić na kompost, który później wykorzystamy jako nawóz dla roślin. Jeśli zdecydowaliśmy się na drzewko z korzeniami, możemy wystawić je do ogrodu czy na taras, a wiosną przesadzić do gruntu. Jednak na pewno nie do tego leśnego.
Pamiętajmy, że nie sadzimy ich w lesie, nawet jeżeli mają bardzo dobrą bryłę korzeniową, ale są to zwykle drzewa, e, prawda, nie naszego pochodzenia, czyli są to jakieś jodły koreańskie, Są sosny żółte, bo też takie się biera, kosodrzewiny, również jest to świerk kujący, świerk taki srebrny, prawda? I te drzewa trafiają do nas do lasu. Otóż w lesie, w polskich lasach takich gatunków być nie może. Możemy takie drzewo ukorzenione wziąć i przekazać koledze, znajomemu, jeżeli sami mamy ogródek, prawda, ogród, działkę i chcemy, żeby ona była zadrzewiona, kupujemy choinkę w doniczce. Jeśli natomiast nie chcemy z tym drzewkiem dłużej przebywać, kupujemy choinki cięte, choinki z plantacji, ale pamiętajmy, również tych ciętych nie wywozimy do lasu, nie pozostawiamy. Takie drzewa często mają na sobie różnego rodzaju szkodniki, mają na sobie części ozdób, prawda, świątecznych i one później trafiają do nas. Takie drzewa powinny trafić na wysypiska śmieci, nie powinny trafiać do lasu. Jeżeli chcemy cokolwiek zrobić dla lasu, to przyjdźmy, złóżmy z jabłek, prawda, bombki na y, świerku leśnym. Zwierzęta z tego skorzystają, a my nie będziemy zaśmiecać w ten sposób lasu.
Pamiętajmy również, że choinek nie można spalić w domowych piecach czy kominkach. Przyczynia się to do powstawania smogu.